Dzień dobry, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Dziś wybierzemy się, moi drodzy, na pszczoły i do bawołów. O tym mówiłem wam w poprzednim odcinku. Zetniemy sobie dzisiaj jeszcze troszeczkę drzewa, ponieważ drzewo nam się po prostu bardzo mocno przyda. Nie mam czym tak naprawdę rozpalać. Zrobimy sobie jeszcze kulki mięsne. Czy ja coś w tej skrzyni... Tutaj w sumie mam... Aha, mam węgiel, więc ten węgiel mógłbym sobie wykorzystać na przykład do podpalenia. Okej, te kulki mięsne sobie zabiorę. Mógłbym sobie stanąć chwilę koło mojego glomera, aby zrobić sobie troszeczkę sanity. W sumie na dobrą sprawę ten mój glomer mógłby stać gdzieś tutaj przy ognisku, żebym mógł jednocześnie się grzać. No, a z drugiej zaś strony, abym mógł się tutaj leczyć, jeżeli chodzi właśnie o moje sanity. Damy sobie to tak, damy sobie to tak i damy sobie to tak. Wyjdą także kulki mięsne, możemy leczyć się także grzybami. Zobaczcie, że 7 dni do końca zimy. Ja pamiętam jeszcze, że chciałem sobie zrobić piorunochron. Tylko gdzie ten piorunochron można zrobić? Oto jest pytanie, nie pamiętam. Tutaj mamy skrzynię. To tego raczej nie. Nie wiem, czy czasami gdzieś nie tutaj tak jest. Potrzebuję cutstone'a i 4 złota. 4 złota mamy. Jak najbardziej. Mogę zrobić sobie nawet 2. I cutstone'a, cutstone'a, cutstone'a. Czy ja mogę zrobić sobie cutstone'a? Mogę sobie zrobić, a zrobię sobie nawet 2. I mogę zrobić sobie 2 piorunochrony. Te dwa piorunochrony oczywiście sobie zaraz wykonamy. Wezmę sobie kolejne kulki mięsne. Dorzucę sobie maksymalnie do ognia i będziemy mogli wyruszyć. Wezmę sobie jeszcze jedną broń. Myślę, że to będzie spoko. Za chwileczkę zrobi się już widno. Chciałbym sobie dać ten piorunochron gdzieś w to miejsce i gdzieś tutaj, ponieważ tutaj będą pszczoły jeszcze. Tak więc to, albo tutaj gdzieś, tak więc mi się to przyda. Jak najbardziej. I tak sobie to oczywiście zrobimy. To mogę sobie wykonać teraz, więc spoko. Damy sobie to oczywiście na dole. Koło naszych suszarni.
Może być to gdzieś tutaj. Więc akurat na wiosnę, kiedy będą cały czas deszcze, pioruny i tak dalej, myślę, że świetnie się to spisze. I jeden piorunochron kolejny dam sobie gdzieś, myślę, że gdzieś tutaj. Oczywiście on w sumie nie jest jakiś drogi, więc będę mógł sobie zrobić kolejny, jeżeli tylko taki będzie potrzebny, ale one dosyć mocno ściągają z dalekiej odległości te pioruny, więc z tym nie powinno być żadnego problemu. Ok, jedne kulki sobie mogę sobie wszamać. Wezmę sobie to w dłoń i pójdę sobie po nasze bawoły. Chciałbym przede wszystkim, moi drodzy, dzisiaj postawić sobie ten kokon i zebrać troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę. Chciałbym zebrać trochę pszczół, ponieważ chciałbym zrobić sobie ule. Jeżeli tylko będzie mi to dane, to jak najbardziej będę szczęśliwy, ponieważ kiedy będziemy mieli miód, możemy robić cukierki. Na przykład możemy także robić wiele, wiele, wiele innych rzeczy związanych właśnie z miodem, na przykład szynka w miodzie i tak dalej. Tutaj mamy bawoły, tak więc tak mniej więcej myślałem. One będą się oczywiście rozmnażać. Pamiętajcie o tym, że kiedy one mają okres godowy, to będą was atakować, ale kiedy wy, moi drodzy, będziecie mieć czapkę bawoła, to wszystko będzie spoko. Naprawdę, nie będziecie musieli się niczym przejmować. Tutaj dajmy sobie może w tym miejscu? Czy to miejsce będzie w porządku? Myślę, że jak najbardziej ok. Damy sobie tutaj te pająki i przejdziemy sobie na nasze pszczółki. Pamiętajcie o tym, żeby zebrać jak najwięcej życia i przede wszystkim, żeby założyć zbroję. To dosyć, dosyć ważne. Okej. I widzicie, że jest całkiem spoko. Teraz musimy uciekać. Zbierzemy sobie to dosłownie za chwilkę, ale teraz te pszczółki nie będą miały za bardzo gdzie uciec. Będziemy mieli i miód, i część, która będzie się przydawała właśnie do zrobienia ula. Tutaj dajmy sobie, zamieńmy sobie to na to.
Okej, widzimy, że życia nie jest jakoś bardzo dużo, ale ogólnie ta broń jest bardzo mocna, więc na luzie możemy zniszczyć sobie kolejne, kolejne ule. W ogóle jeszcze nie było giganta, nie chciałbym tutaj za bardzo zbyt głośno o tym mówić, ponieważ zazwyczaj jest tak, że kiedy cokolwiek powiem, to zaraz się to pojawia, więc nie chciałbym tutaj za bardzo właśnie po prostu głośno o tym rozmawiać. Może tak. Nie wiem, ile potrzebuję właśnie na ule, ale już wam powiem jedno, potrzebuję i osy, więc będę musiał zebrać jeszcze osy, więc będziemy musieli zrobić sobie właśnie to, ale to zrobimy sobie już w obozie. Przejdę sobie tylko wyżej, zbiorę sobie ten miód. Miód ogólnie ma bardzo dużo przydatności. Zbierzemy sobie jeszcze to. Mamy tutaj kolejne, kolejne, kolejne pająki, które póki co są na poziomie pierwszym. Chciałbym sobie jeszcze wziąć to. No, teraz już muszę uważać, ponieważ tego życia nie mam zbyt dużo. Nie mam tego życia zbyt dużo, raczej nie chciałbym ryzykować. Po prostu nie chciałbym zginąć. Nie chciałbym po prostu zginąć. Tych pszczół tutaj jest naprawdę bardzo dużo. Czy ja mogę zrobić sobie jakieś ognisko? Chciałbym to ognisko sobie zrobić. Okej. To możemy sobie postawić. Kupami oczywiście nie. Kupami w sumie muszę napalić, ponieważ nie mam za bardzo czym. Tych kup sobie jeszcze trochę nazbieramy. Tych kup sobie jeszcze trochę nazbieramy. Zobaczcie, że tego życia nie mam zbyt dużo. Ogólnie rzecz biorąc, najlepsze do łapania jest, już wam pokażę. Tutaj mamy coś takiego, nie, to jest chyba w przetrwaniu. Jest siatka na właśnie pszczoły, która inkasuje bardzo dużo. To jest chyba gdzieś tutaj.
Siatka na pszczoły. Nie pamiętam teraz dokładnie, gdzie ją się robiło. Nieważne. W każdym bądź razie musimy przeczekać sobie dosyć długą noc. Gdzie ja mam ten ul? W sumie mógłbym zrobić sobie pochodnie. Nie, nie będę tracił patyków, nie będę tracił patyków ani trawy. Tutaj mamy, nie pamiętam dokładnie, czy coś z tego się też robiło. Jeżeli tak, to oczywiście sobie to wykorzystamy. Czy miód coś daje? Daje 55, dokładnie 3. Daje 3 życia, ale to się nie opłaca z tego i wyłącznie względu, że kiedy zrobimy sobie na przykład szynkę w miodzie, to daje dużo, dużo więcej. Możemy zjeść sobie trochę kwiatów, one też coś tam dawają. Może rozwalmy sobie jeszcze jeden ul. Chciałbym sobie tutaj troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę mocniej napalić. Ten miód możemy sobie zostawić. Kiedy rozwalimy sobie jeszcze jeden przynajmniej ul, to myślę, że to będą 3, 4, 4 już, 4 ule, 5 uli będziemy mogli zrobić, bo tam na dole jeszcze nie zebrałem, czyli 5 uli. To jest całkiem spoko jak na początek. Kiedy odnowimy sobie tylko życie, to możemy w kolejnym odcinku przyjść po kolejne ule, ale zobaczcie, tutaj tych uli nie ma jakoś bardzo dużo. Tych uli dużo jest jeszcze tutaj, więc na luzie będziemy mogli tutaj podejść. Tutaj mamy jeszcze pająki, które będziemy mogli jak najbardziej sobie pozabijać. Będziemy mieli także dostęp do mięsa. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Zbierzmy sobie tutaj jeszcze tą trawę. Trawy nigdy nie za wiele, tak samo patyków, drzewa i tak dalej. Możemy zebrać sobie jeszcze kolejne kwiaty. One tutaj już tak naprawdę nie będą za bardzo potrzebne. Kamień mogę sobie wziąć. Chciałbym wejść do tego ogniska. Chciałbym wejść do tego ogniska, ale oczywiście niezbyt, niezbyt mogę. Mamy kolejny miód, mamy kolejne, jak to się nazywa? Honeycomb. To jest bodajże taki ten plaster, w którym właśnie one zbierają ten cały miód. Mam tutaj jeszcze oczywiście trochę tego. Okej, zabieramy i uciekamy. Zabieramy i uciekamy. Kolejny, kolejny, kolejny miód, który możemy wykorzystać. W sumie mógłbym zrobić jeszcze jeden.
O nie, zeżarły mi! O, zobaczcie, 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 zobaczcie. Osy będą walczyły z pingwinami. Może uda nam się troszeczkę mięsa zdobyć. To byłoby całkiem spoko. Mamy kolejne, kolejne listki. Osy w ogóle są, powiem wam szczerze, <laughs> bardzo mocne, ponieważ one atakują grupami i naprawdę, naprawdę to jest całkiem, całkiem mocna, całkiem mocna armia. Trzeba by zrobić sobie kolejną zbroję, ale myślę, że to nie będzie problem. Potrzebna nam będzie jeszcze oczywiście, moi drodzy, potrzebna nam będzie jeszcze, moi drodzy, duża ilość drzewa, ponieważ trzeba będzie zrobić sobie deski. Deski oczywiście. O, nie, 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 lepiej uciekajmy. Deski, ponieważ trzeba będzie zrobić dużo, dużo uli. Jak na razie mamy na 5. Czy dobrym pomysłem jest to, żeby rozwalić kolejne? Powiem szczerze, że rozwalmy sobie jeszcze może jeden. O Jezus Maria, ależ mam mało życia. Nie mogę ryzykować. To jest ostatni ul, który rozwaliłem i koniec. Myślę, że to by była po prostu straszna, straszna śmierć. Przejdźmy sobie. Temperatura ciała, jak widzicie, całkiem wysoka. Przejdźmy sobie, mamy tutaj jeszcze mięso, które możemy sobie wziąć. Mamy silk. Przejdźmy sobie do naszego obozowiska, które jest niestety dosyć, dosyć daleko. Te pszczoły strasznie, strasznie za nami latają. Możemy pozbierać sobie jeszcze trochę kup. Musiałbym troszeczkę drzewa sobie narąbać, więc to sobie oczywiście zrobię. Co ja bym chciał jeszcze zrobić dzisiaj? Odcinek dzisiejszy nie będzie zbyt długi, muszę wam powiedzieć. Z tego względu, że ostatni był ponad 30-minutowy, więc przede wszystkim życie. Przede wszystkim życie. Chciałbym zrobić sobie jakąś fajną potrawkę. Mam nadzieję, że wyjdzie pyszna, i że będę mógł sobie odnowić troszeczkę życia. Zrobimy sobie szynkę w miodzie może. Myślę, że powinna jak najbardziej wyjść. Trzeba by się zająć w kolejnym odcinku tym kokonem, który znajduje się nieopodal naszego obozowiska. Póki mamy temperaturę ciała, to możemy pozbierać sobie jeszcze troszkę trawy i drzewo.
Tego drzewa nie mam praktycznie w ogóle, a ono mi się niesamowicie przyda. Szynka w miodzie też całkiem dobrze odnawia sanity, z tego co pamiętam. Chyba o 5, ale nie jestem pewny. Dobrze, że mamy glomera. Glomera, który, powiem szczerze, niesamowicie, niesamowicie mi się przyda. Zasadźmy sobie może te trzy drzewka. Przejdziemy sobie. To mogę sobie wziąć. Tym mogę sobie oczywiście palić. Obozowisko dosyć blisko tego drzewa, może nie mam zbyt, zbyt wiele, ale tym możemy sobie napalić. Zróbmy sobie jeszcze dwie kubki. Kamień możemy sobie położyć. Glomera możemy sobie tutaj gdzieś troszeczkę bliżej. Troszeczkę bliżej, nie w tym kierunku. Okej. Powiem tak, mamy tutaj takie mięsko. Mamy to i powinna nam wyjść szynka w miodzie. Mamy to, mamy takie mięsko, to możemy sobie zostawić. Przede wszystkim chciałbym jeszcze sobie zrobić tak, to możemy dać sobie tutaj, to możemy dać sobie tutaj, te kły możemy dać sobie tutaj, to możemy zostawić. Broni nie mamy zbyt wiele, więc jedną sobie zabierzemy. Tą sobie w sumie zostawimy, bo ona nie jest aż tak bardzo potrzebna. Te listki też nam się z czasem przydadzą, więc to w sumie możemy sobie wykorzystać całe. Tego życia może nie będzie jakoś bardzo dużo, ale mimo wszystko nie będzie też jakoś bardzo z tym źle. Trzeba by nazbierać troszeczkę patyków. W sumie mamy tutaj jakąś fermę, więc jak najbardziej czemu by nie. Aha, tutaj mamy nuggetsy, bo do... Tutaj mamy nuggetsy, bo do szynki w miodzie potrzebny jest duży kawałek drzewa. Właśnie. Mamy 3 grzybki i jeden ten. Wyjdą kulki mięsne, to sobie zrobimy. Nasz glomer jest nieoceniony. Okej, moi drodzy, w kolejnym odcinku, może ustalmy sobie, bo ten odcinek dobiega już końca. W kolejnym odcinku nie będziemy już tutaj tych dwóch pszczółek sobie wyniszczać, zostawimy sobie je może na potem. Przejdziemy sobie gdzieś tutaj, nazbieramy sobie może jakiegoś mięska, może porozwalamy kilka ptaszysk, pozbieramy sobie jeszcze trochę tutaj rzeczy, pozbieramy sobie troszeczkę drzewa i tych uli, czyli tak podsumowując, potrzebne nam będą jeszcze kolejne ule, może ze 3-4 maksymalnie, ale pierw musimy troszeczkę życia sobie zregenerować. Chciałbym sobie jeszcze nazbierać troszeczkę drzewa. Aha, i zróbmy sobie może jeszcze w tym odcinku, skoro mam chwilkę czasu, zróbmy sobie jeszcze... Aha, potrzebuję liny, zróbmy sobie od razu dwie.
Potrzebuję silka, tylko ile? Na jedną potrzebuję 4 silki. Potrzebuję 4 silki i potrzebuję... Aha. I potrzebuję, moi drodzy, jeszcze patyczki. Ale patyczki zbierzemy sobie, myślę, że kolejnego dnia, chyba że jak rozpalę, to będzie na tyle jasno, że mogę sobie tych patyków trochę nazbierać. Pozbieramy sobie też trochę kwiatów, które przyznam się szczerze, że kiedy będziemy mieli pszczoły, będziemy mieli ich pod dostatkiem. I chciałbym sobie jeszcze zrobić jedną siatkę. Pozbieramy sobie pszczółki. A tych pszczół będę potrzebował sporo, bo na jeden ul idą 4, czyli mam tutaj 4 razy 4 razy 6, moi drodzy, więc tych pszczół będę potrzebował 24. Tak jest, 24 pszczoły, strasznie dużo. Mam nadzieję, że uda mi się to wiosną pozbierać, ale oto tym sposobem zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!